Witajcie kochani, jesteśmy w Chochołowie u jednej z najbardziej słynnych hafciarek, ale też rękodzielniczek Podhala. To prawda?
No, powiedzmy.
No powiedzmy, no nie powiedzmy, tylko to jest prawda. Proszę o przedstawienie.
Anna Nędza-Kubiniec, rodowita kościeliscanka.
No właśnie, piękne rzeczy wychodzą spod ręki, ale nie o rzeczach dzisiaj będziemy mówić. Będziemy mówić o tym, co wkurza góralki.
O.
Co wkurza góralki, a wiem, co wkurza, bo przed chwilą o tym rozmawialiśmy. Jak to jest, jak ktoś obcy spoza tej góralszczyzny ubiera się po góralsku albo próbuje się ubrać, bo chyba to trzeba być prawdziwym góralem, żeby się ubrać po góralsku, tak?
Z jednej strony, no fajnie, że się to ubranie na se podoba, że ludzie się chcą ubierać. Ale z drugiej strony, keby to wykorzystywali w takich naprawdę dobrych zamiarach i ubierali się porządnie, tak jak trzeba się ubrać. A nie tak, jak ubierają się niektóre panie po góralsku. No i co do tego, rozpuści włos albo jakieś szpileczki ubierze. No i chce wyglądać jak prawdziwa góralka. No kieby już tego nie robili raczej, nie psuli.
No właśnie, kim jest prawdziwa góralka? Jak można ją scharakteryzować?
Prawdziwa góralka to wie, jako to się trzeba właśnie ubrać, bo ma tam w sobie ten taki góralski honor, tą tożsamość swoją, taką przekazywaną przez pokolenia. To ją tego uczyć nie trzeba, bo jak się ktoś wychował w góralskiej rodzinie, no to wie od babki, mamy, jako to trzeba się ubierać, jako się trzeba zachowywać. I to jest właśnie to, czego ktoś, kto udaje być górolem chce, tego nie ma w sobie i tego się do końca nie uda zrobić.
Czy od razu widać, że to jest udawany góral?
Raczej tak. Przecież taki chłop, choćbyś jaki był piękny, paradny, przystojny, ale on już nie umie tak się poruszać jak górol. Na nim te portki już będą wisieć, bo już będzie tak się, no inaczej zachowywał, już inaczej, no pozno zaraz, jako chodzi, jako się właśnie zachowuje, jako kapelusz nawet nosi. No właśnie to jest to coś takie, co się zaraz pozna, że to nie jest właściwa osoba.
Czy dużo macie takich udawanych górali tutaj?
Coraz więcej się robi, bo już widzę, że tak, jak się kajsi tu skądsi, przecież są nie ani nie hojtusz, już jak się już urodzili w Zakopanem, no to już myślą, że są góralami.
A, bo to wystarczy się urodzić i jakby myślą, że od razu dostają ten góralski paszport.
myślą, Tak, że już jest góralem, no już ma prawo noszenia się po góralsku, a to tak do końca nie jest. Także my takich przebierańców teraz mamy coraz więcej. To tak, jakby się nasze chłopy ubrały w mundur na jakiegoś tam wojskowego, czy generała, czy ja by się przebrała za jakąś tam, nie wiem, no, pielęgniarkę, coś jak nią nie jest.
no właśnie, Mówimy o tym, że to jest przebranie, tak? Nie ubranie, bo przebierają.
to wtedy oni się Udają.
A nakładać strój góralski to jak jest? Jak to się mówi u was?
Ubrać takie ubranie, to ubierasz go we właściwym czasie, na jakąś właściwą okazję. A ci tak se ubierają, kiedy se namyślą, bo albo mu do jakiejś reklamy tam potrzebuje wtedy, albo kajś tam no i chce tak zaistnieć jako góral.
Co wkurza góralkę w stroju góralskim?
No pierwsze godom ucesanie. Ucesanie na pierwszym miejscu zaraz zdradzą, że ktoś jest taki właśnie udawany, taki przebieraniec, a nie góralka. Potem goda o tych pasach, że to było najgorsze, co się mogło przydarzyć w modzie góralskiej, to te nieszczęsne pasy. To było tak ohydnie brzydkie, tak niepasujące, że to jest w ogóle ktoś, kto to wymyślał, to naprawdę zrobił <laughs> krzywdę góralszczyźnie. No i te kierpce na przykład na obcasie. No potwornie brzydkie. No choćby już godać co chcieć, to te buciki, choć jakie takie ozdobiane, takie tymi haftami i chojcym, jest to brzydkie.
Jak szybko ubiera się strój góralski?
Dla tych, co się ubierają od dziecka, to się ubiera wartko. <laughs> To w mig.
W mig.
Jak ma narychtowane, syćko wyprasowane,
no właśnie, co taka góralka musi ubrać, żeby to był strój góralski? Jak on wygląda?
No pierwsze musi mieć kierpce porządne.
To zaczynamy od dołu.
Od dołu. Kierpce.
Mamy kierpce.
Fartuk piękny Spódnicą.
Fartuk to jest co?
To fartuk, no to jest tak, byśmy powiedzieli halka.
Dzisiaj halka, ale to się nazywało fartuchem.
Ale to się nazywało fartuk. Piękny, biały, Wykrochmalony fartuk.
Mamy dwa. Trzy.
Spódnica. Mogła być Tybytowo, mogła być gładko z taśmami.
Jaka ta spódnica?
Bo to,
Mogła, mogła, ale jakie lubi?
No, na Wielkie Święto, kiedy była piękno tybytowo.
Kolor.
No to zależy od święta. Jak jest święta takie jak Boże Narodzenie, Wielka Niedziela, Rezurekcja. No właśnie, czy Boże Ciało. Idzie się na jasno. U nas w Kościeliskach była taką zwyczaj, że na przykład baby wydane mogły iść jeszcze rok po ślubie, 2 roki, mogły iść w ubraniu ślubnym w Boże Ciało. Tu jest jedyny wyjątek, kiedy można było jeszcze założyć ubranie ślubne.
Co się działo z takim ubraniem ślubnym później?
A jeszcze nie powiedziała, że można i pierwsze dziecku, zawsze jeszcze dawno baby chrzciły swe w ubraniu ślubnym.
Naprawdę?
Jak tak chrzciła dziecko, można było ubrać sobie ubranie jeszcze ślubne.
No i najczęściej po to, co pytałeś się, no sprzedawały, komuś dalej już sprzedawały ubrania ślubne, choć które zatrzymowały. No i jak miały córki, no to jeszcze choć się kajsi tam wykorzystywało, można było jeszcze.
Ale jakby potem się przestawało go używać i on jakby trafiał w inne ręce, w inne powołanie, nie miał takiej sposobności, że można było, nie wiem, tą spódnicę wykorzystać, albo czasem na przykład w krakowskim używano go do trumny.
Strój ślubny?
Tak.
O, u nas nie.
U was nie.
Nie.
Czyli on był zarezerwowany na ten okres i potem 2 lata później mogła używać.
Do trumny nie. Mogła jeszcze tak, jak była taką świeżą mężatką, to jeszcze można było, ale i w Boże Ciało ino.
Przychodzi
Albo na te chrzciny.
duże święto i nasza najwspanialsza hafciarka ubiera jaki kolor spódnicy?
No, ja już ubieram tak, jak jest właśnie wielkie święto, to ubieram albo zieloną, albo czerwoną, no bo dziś tych kolorów jest u samych odcieni zieleni już jest tyle, co można sobie na każde święto ubrać inną.
Jakiego koloru nie noszono w kościelisku?
Żółtego. Żółta spódnica dawno była źle widziana i mało która baba miała z żółtego tebytu spódnicę. No, żółtego nie nosili. No i co do tych świąt, bo tak już teraz skokamy. Jak jest święto męczennika, tak jak świętego Stefana, Zielone Świątki, ka jest święta związane właśnie z Duchem Świętym, chodzimy w czerwonych spódnicach. A jak nie, to musi być, może być zielona spódnica z tam szafiru, ale kiedy był czerwony sol albo czerwona smatka.
Czyli ta smatka i ten sal Też jest jakby obowiązkowy, prawda?
Element czerwony wtedy musi być.
Zawsze go macie?
Tak, prawie tak. Baby wydane zawsze miały coś na ramieniach zarzucone. Panny szły w samych gorsetach, baby wydane tak wyglądały zacniej, tak honorniej, jak miały sol albo smatkę na ramieniu.
No więc pytanie. Dzisiaj podczas czepin zdarza się taka nowa sytuacja. Nie zakłada się chustki u was czasem na głowę, a na ramiona.
No to jest w ogóle wymysł. Taki wymysł panien młodych, które tak myślą, że to tak jest ładniej. Ale jak robimy i po coś ten obrząd jest, tych cepowin, to czemu to się wstydzić na tą chwilę zacepić tą chustkę? Ze co? Ze gorzej będzie wyglądać?
A po co jest ten zwyczaj? Po co jest ten obrzęd właściwie? Bo to jest
No wchodziła, jak już ta pani młodo, nie? Przestawała być tą panną i wchodziła już jakby powiedzieli do tych mężatek, no to już ta właśnie ta chustka, ta smatka to symbolizowała, zacepiono na głowie, to z naszej młodej pani zrobiła się baba, nie? Śpiewają.
Ulubiona śpiewka.
Ach, nie mogę teraz sobie warto wymyślić, ale do czego by miała służyć ta śpiewka?
No, taka ulubiona, którą chodzę, gotuję i śpiewam.
No wiesz, no to się pomyli znowu, ja nie chodzę i nie.
Nie gotuję, no.
Gotuję, ale nie, ale przy tym nie śpiewam.
<laughs> Nie śpiewa.
Ino zamawiane jedzenie, bo nie ma czasu, tak?
Ale na przykład moja babka jak haftowała, to cały czas se coś i przy tamborku śpiewała.
A co śpiewała?
A takie rozmaite ballady takie.
Jakie na przykład?
To takie śpiewała se jak ksizy, cztery córy, miał tata, miał tata, kozo piękna, tam piękna, bogata, to takie były, takie nie czysto het góralskie, ba takie właśnie balladowe. Albo se śpiewała, że posła dziewczyna na Bukowinę, wzięła ze sobą wołki strunę, to była jej też ulubiona.
Wołki?
To takie śpiewała.
Co prawdziwa góralka lubi jeść?
Stukę.
Stukę mięsa.
<laughs> Stuka.
<laughs> Obgryźć, tak?
Stuka to jest kawałek mięsa.
<laughs> No tak. Ale taki ugotowany?
Tak. Polewka, bo dzisiaj to tak jest mylnie gadają, że a warzą kwaśnicę. Prawdziwa, Patryku, kwaśnica to nie ma nic wspólnego z tym, co dzisiaj w karczmach jest. Prawdziwa kwaśnica to była woda, kapusta z becki, z tą właśnie kwaśnicą, zrobiono ino to wodą i osobno się do tego warzyło gruly i to się jadło w okresie postu, w środę popielcową, a dziś nazywają kwaśnica.
A dzisiaj? No wiem, ale dzisiaj jedzą tą polewkę?
Nie, już mało.
Mało.
O, to tam w ogóle, kto tam by dziś taką kwaśną zupę jadł, to dziś warzą właśnie tą polewkę, to jest nasza dzisiejsza kwaśnica, to jest nasza dawno polewka, bo dawno wszystkie takie właśnie rosoły, to się nazywa polewki, że to się warzy polewkę. Mogła być zabielano, bo w takich rodzinach bacowskich, tam był baca, czy ktoś juhasił, to radzi jedli taką polewkę zabielaną właśnie z intycą, a potem jak nie było z intycy w zimie, no to się zabielaną jadło kwaśnym mlekiem, serwotką, maślonką.
Ze śmietaną? Z intycą. Czy ta dawna kuchnia góralska, no, odeszła już w zapomnienie?
Nie, ja myślę, że ona teraz z powrotem wraca. Że ludzie poszukują takich smaków, czegoś, co się właśnie...
Ale to tak bardziej jako patrzenie na coś ciekawego, taka ciekawostka, czy ludzie wracają w domach i gotują?
W domach raczej może nie za bardzo, bo w domach to już tak warzą to, co idą na łatwiznę, to, co jest wartko do zrobienia i tak, ale myślę, że zaś bardziej kucharze, tak karcmy, to bardziej posługują już teraz tych, wracają do tych starodawnych smaków.
No bo to już jednak ma odbiorcy.
Tak.
Odbiorcę, który szuka takiego.
Dawno na przykład to my się wychowali, jak były dzieciami, to my w chałupie się warzyło prawie co tydzień zupę ze sałaty, taką ze zielonej. No a potem było kieloś tam roków, kiedy nikt nie warzył i ta zupa znowu wróciła do łask. I znowu ludzie jako rarytas taką zupę serwują, nie? Taką na serwetce.
A co wy gotujecie w domu?
Ojcu, starodawne raczej, więcej warzę starodawnych rzeczy jak nowoczesnych.
Naprawdę?
Tak. Ja na przykład na śniadanie jem kluski kukurydziane, kluski z kasy ze skwarkami.
No to co dzisiaj będziemy jeść na obiad?
Uwielbiam ciepłą kuchnię.
Co dzisiaj?
Dziś jak długo z tobą pogadam, to nic nie uwarzę.
<laughs> No ale musimy już kończyć.
<laughs>
I to, <laughs> co będziemy warzyć?
Zupkę chyba to na może.
<laughs> Taką zalewaną.
No i ale ja się staram warzyć coś i zawsze tak na 2 dni, bo mi się nie chce co dzień przy gorkach stać, to tam coś i zawsze w gorku jest z poprzedniego dnia.
Bardzo dziękuję. Po więcej zapraszam oczywiście tutaj, bo jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, czyli W Chochołowie.
W Chochołowie.
A to miejsce, w którym jesteśmy, szczególne?
Dom regionalny, co się nazywa Tradycja.
Dom regionalny, który się nazywa Tradycja. Po więcej przepisów, wspaniałych strojów, ale też uśmiechu, bo on tutaj jest, tutaj się wchodzi do domu z dobrą energią, bo to widać ten dom i uśmiech i to wszystko, co jest dobre. Zapraszamy Was tutaj.